Jak? Mężczyzna przebrany za kurczaka? Tłumaczy. Ale skąd ta żółć dookoła tych ludzi? To się składa w kupę. Mężczyzna wódką pobity, pijący wódka z piwem przy sklepie, pobity agresywnie bardzo, napchany różnego rodzaju jedzeniem, do wymiocin żygowina. Drugi porwany, może do upchania, na porę zjedzenia czy bycia posilonym, różnie bywa w realiach. Inny drugi, pół kilometra do kilometra odległości dalej, dogoniony, napchany dużą ilością tytonia i odpalony, zaduszony, aż do wyżygania, żółcią posiadania, za niezdrowe prowadzenie się w życiu. Mężczyzna przebrany za kurczaka. Kurczak, ta żółć, jajecznica? O co w tym chodzi? Ty to tak mnie pokazujesz.